Dziękuję zdolnemu zespołowi Teatru Fredro z miasta Gniezna za nominację do Hot sixteen Challenge. Rapsuję dla medyków pierwszy raz oczywiście, jak prawie każdy z nas. Nie będę tu przed wami grała, wiem, trzeba mieć do tego jaja. Rozbiję je sobie na głowie, aby sprawdzić teraz, w tej dobie, czy wolność smakuje tobie, czy kończy ona swój bieg. Może wyluzuj, mężczyzno, kobieto, daj żyć bliźnim i innym kosmitom. Posłuchaj, bo żywot jest krótki, jak bytność jajek malutki. Członku, członkini nareszcie, niech zgoda rozpuści nas w cieście. Niech słodycz zasmakuje ziom za życia, bo od goryczy serca nastąpi szybki zgon. Po co te nasze spory głupie? I tak skończymy wszyscy w jednej dupie. Czy to jest sprawdzian ludzkości? Bądź człowieku po prostu pełnym miłości. Nominuję naszych niezwykle uzdolnionych twórców słuchowiska Próba Piotra Świątkowskiego i Filipa Frontczaka. Dziękuję bardzo Praktycznej Pani za skrecze.
Praktyczna pani, praktyczna pani.
Yeah! Yeah! Ale jeszcze nominuję dalej. Nominuję Teatr Jaracza w Olsztynie. Kochani, zróbcie co trzeba dla medyków, dla nich, którzy poświęcili dla nas swój czas i niestety bardzo często swoje zdrowie. Wpłacajmy po pięć, po dziesięć złotych, tyle ile możemy. Pomagajmy sobie, bądźmy dobrzy dla siebie. Mówiła do Was nieznana aktorka Edyta Łukaszewska. Pozdrawiam Was.
Praktyczna pani. Tutaj gra.